Sesja to tak naprawdę początek lejka, Order Item Session Percentage to jest tak naprawdę koniec tego lejka sprzedażowego. Teraz, dlaczego jest to tak istotna wartość dla każdego sprzedawcy? Jest to tak istotna wartość, jeżeli chodzi o KPI, którym możemy mierzyć jakość pracy swojej, swojego pracownika bądź agencji, jak powtarzam to non-stop. Dlatego, że od zdjęć, od tego, jak prowadzimy PPC, od tego, jaką mamy cenę, logistykę, jak zarządzany jest katalog, zależy konwersja. Na przykład my, jako agencja, możemy pracować z Tobą na sesjach, czyli zwiększać podejście do Twojego produktu Twoich klientów, czyli innymi słowy, ile klientów zobaczy Twój produkt. Natomiast za Order Item Session Percentage odpowiadasz też do jakiegoś stopnia Ty sam, dyktując, jaką cenę ma Twój produkt, jaką ma logistykę, jakie ma terminy dostawy oraz mając wpływ na szereg innych kwestii związanych chociażby z logistyką, z kubaturą opakowania i tak dalej, i tak dalej. Nie? Więc tutaj Order Item Session Percentage jest to wartość, która mówi o tym, jak konwertują Twoje produkty, jak konwertuje Twoje konto. I tutaj również agencja ma bardzo duże znaczenie i Twoja własna praca ma bardzo duże znaczenie na tą wartość. Generalnie im więcej sesji, tym konwersja będzie spadać. Natomiast jeżeli ona spada proporcjonalnie do zwiększenia ilości sesji, to znaczy, że docieramy do nieodpowiednich klientów. To jasno może Wam dać do zrozumienia, że agencja na przykład bezsensownie wydaje Wasze pieniądze, bądź też Wy sami wydajecie swoje pieniądze bezsensownie, docierając do klientów, którzy klikają, ale nie konwertują.